Demokracja to wspaniały system. Pod warunkiem oczywiście, że wygrywają nasi. Ale jak ludzie chcą koniecznie sobie zrobić wbrew, no to nie ma rady. W Nowym Jorku 24 lata po World Trade Center wybrano muzułmanina komunistę na burmistrza. Głównie na złość Trumpowi. Poza tym ten 30-parolatek z brodą kulturalnego szejka obiecał wszystko. Zamrożenie czynszów, darmowe przejazdy komunikacją miejską, darmowe żłobki i przedszkola, a nawet tanie należące do miasta sklepy spożywcze w rodzaju PSS z Połem. Zapowiedział też nałożenie dodatkowego 2% podatku dla osób zarabiających powyżej miliona dolarów rocznie. A jeśli ktoś zarabia miliard, no to dostanie podatek 200%. W dalszej kolejności przewiduje się pokój na świecie i anihilację Izraela. A co ludzie będą mieli w krótszej perspektywie? Ucieczkę bogaczy do innych stanów, więcej bezprawia na ulicach, więcej narkotyków, więcej emigrantów, no i wcale nie więcej demokracji. Były kiedyś takie marzenia opisywane w powieściach socrealistycznych. Łany pszenicy falujące na Piątej Alei, ziemniaki posadzone w Central Parku, Empire State Building zamieniony w Pałac Kultury. Do tego Statua Wolności z sierpem i młotem w ręku, ale za to w bikini. Czy wizja taka jest bliższa, czy dalsza realizacji? Osądźcie sami. Mam do Was serdeczny apel, kochani. Dać łapkę to jedno, polecić znajomym to drugie, subskrybować to trzecie. No i oczywiście w ekstremalnych sytuacjach można wesprzeć autora kawą. Jeśli go naprawdę lubicie, słodko. Jeżeli nie bardzo, przyjmę gorzką.